Słowo Boże mówi nam, że Bóg nie szuka jedynie sług, ale szuka przyjaciół, którym będzie mógł objawiać swoją chwałę i swoje serce. O tym dzisiaj więcej w kwadransiku ze słowem. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Dobrze, że jesteście. Dziękuję za to, że jesteście i mam nadzieję, że spędzimy razem dobry czas, razem wspólnie adorując, czytając, kontemplując Słowo Boże, więc mam nadzieję, że macie też swoje Biblię w swoich dłoniach. Ostatnio spotkałem jedną osobę, która powiedziała, Marcin, tak mówiłeś zawsze, otwórzcie swoje Biblije". więc sobie w końcu Biblię kupiłam. No i to jest właśnie owoc tego naszego też kwadransikowania i naszego wspólnego czytania Bożego Słowa, także dobrze mieć swój miecz, w swojej zbroi, a tym mieczem jest Boże Słowo. Także zapraszam Was do tego, byście otworzyli je tam, gdzie możecie. Dzisiaj otworzymy je na, w Księdze Wyjścia. To będzie 34 rozdział, 29 werset do 35 wersetu. I chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć nieco na temat i podzielić się z Wami tym, co do mnie mówi też to Boże Słowo na temat niesienia Bożej chwały. Wiecie, Bóg, tak jak powiedziałem na samym początku, Powołał nas nie tylko do tego, byśmy byli na Jego rozkazy gdzieś dostępni, i byśmy robili to, co nas, co, co nas żąda, czego nas prosi, o co, o co nas prosi, ale Bóg przez Jezusa objawił nam tę prawdę, że Jezus, Jezus objawia nam tę prawdę, że Ojciec szuka przyjaciół, Ojciec szuka ludzi, którzy, którzy będą Go znali, Jezus sam powiedział, nie nazywam was sługami, ale przyjaciółmi. W Ewangelii Jana w czwartym rozdziale Jezus mówi: Ojciec szuka czcicieli, czyli tych, którzy będą naprawdę oddawali Bogu swoje serca, nie tylko usta, nie tylko dłonie. Bo jest wielu ludzi, którzy mogą robić rzeczy dla Boga, co nie znaczy, że znają Jego serce. Bóg szuka ludzi, którzy będą znali Jego serce. To jest największy przywilej, jaki możemy mieć. Poznawać Boże serce, znać go osobiście, mieć z nim relacje, być tymi, którzy umieją usłyszeć, co on do nas mówi. To jest moje marzenie i o to się modlę, bym słyszał go lepiej, słyszał go bardziej, bym naśladował go bardziej i bym bardziej słuchał niż gadał w moim duchowym życiu. Naprawdę to jest, to jest coś, o co się modlę, więc możecie o to też się dla mnie modlić. I dzisiaj czytamy o Przyjacielu Boga, o Mojżeszu, o tym, który był dla Boga właśnie kimś, z kim Bóg rozmawiał serce w serce. I myślę, że to jest postać, na którą możemy dzisiaj spojrzeć, by się też od Niego wiele nauczyć. Czytamy tak. Gdy Mojżesz wstępował z góry Synaj, z dwiema tablicami świadectwa w ręku, nie wiedział, że skóra na jego twarzy promieniała na skutek, na skutek rozmowy z Panem. Gdy Aaron i Izraelici zobaczyli Mojżesza z dala i ujrzeli, że skóra na jego twarzy promienieje, bali się zbliżyć do niego. A gdy Mojżesz ich przywołał, Aaron i wszyscy przywódcy zgromadzenia przyszli do niego, a Mojżesz rozmawiał z nimi. Potem przyszli także Izraelici, a on dawał im polecenia, powierzone mu przez Pana na górze Synaj. Gdy Mojżesz zakończył z nimi rozmowę, nałożył zasłonę na twarz. Ilekroć Mojżesz wchodził przed oblicze Pana na rozmowę z nim, zdejmował zasłonę aż do wyjścia. Gdy zaś wyszedł, opowiadał Izraelitom to, co mu Pan rozkazał. I wtedy to Izraelici mogli widzieć twarz Mojżesza, że promienieje skóra na twarzy jego. A Mojżesz znów nakładał zasłonę na twarz, póki nie wszedł na rozmowę z Panem. Para, taka anegdotka od razu mi się przypomina, kiedy, kiedy czytam ten fragment. Jesteście pewnie w różnych świątyniach, w różnych kościołach, nie tylko w kraju, ale i za granicą, możecie spotkać się z taką ilustracją tej sceny. Kiedy mojżesz z tymi dwoma tablicami schodzi z góry i na niektórych, w niektórych kościołach, na, na ścianach jest taka inscenizacja, kiedy Mojżesz schodzi z tymi dwoma tablicami, jest bardzo dziwna rzecz, bo ma rogi. I to jest pomyłka, wiecie, w tłumaczeniu, ponieważ w oryginalnym tekście, w którym był spisany ten tekst, i później w tłumaczeniu, ja już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale generalnie przekazać wam sens. Sens był taki, że Słowo, które było... Przetłumaczone, czy z którego brano to tłumaczenie, było bardzo bliska, blisko słowa słowo świecić, czy rozjaśniać tą twarz, było bardzo blisko słowa rogi. I, i, i ten źródło słów był, był, był podobny, i przy tłumaczeniu doszło do pomyłki. I zamiast przedstawić Mojżesza, którego twarz jaśnieje, przedstawia się Mojżesza z rogami. I to jest, to jest trochę ta pomyłka, którą można w niektórych ilustracjach znaleźć. W każdym razie widzimy historię Mojżesza, który schodzi. Z góry po czasie spędzonym z Panem, i jego twarz świeci nie jego własną jasnością, ale świeci Bożą chwałą. I to jest, powiem Wam, obraz, który od samego początku mojego życia z Bogiem jest dla mnie bardzo piękny, ważny, bo zawsze marzyłem o tym, bym mógł nieść obecność Boga, chwałę Boga, tak jak niósł ją Mojżesz. Bo. To pokazuje, ta scena pokazuje, że Mojżesz był tak blisko Boga, że Bóg powiedział: okej, OK, ja, ja będę dawał swoją obecność innym, kiedy inni będą patrzeć na niego. Czy to nie jest piękne? Czy to nie jest niesamowite? Mieć tak zażyłą relację z Bogiem, być w takiej świętości, przyjaźni, w zjednoczeniu, w pragnieniach, marzeniach z Bogiem, żeby Bóg mógł powiedzieć: użyczę sobie jego ciała. Użycza sobie jego twarzy, by kiedy ludzie spojrzą na niego, widzieli mnie. To jest coś niesamowitego. Wschodni Kościół używa terminu przebóstwienie to jest wschodnia teologia, która mówi o tym, że można być tak blisko, tak bardzo w modlitwie, tak bardzo serce w serce z Bogiem, że stajemy się wręcz przebóstwieni, to znaczy obecność Boga jest widoczna na zewnątrz. I to jest cała jakby ta teologia mistycyzmu, ta, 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 ta mistyka Kościoła Wschodu, gdzie jest tak wielu ojców pustyni, wielu ludzi, którzy spędzali lata, całe swoje życie spędzali na, na tym właśnie szukaniu Boga, żeby być przebóstwionym. Nawet w tej tradycji prawosławnej mnisi pewnie byli odizolowani od świata, by się modlić i ludzie przyjeżdżali do nich po modlitwę, po jakąś konsultację, po, po jakiś egzorcyzm. To to jest bardzo, bardzo popularne w teologii wschodniej i myślę, że musimy się od, od wschodu uczyć tego, tej mistyki, że życie z Bogiem to nie jest tylko intelekt, to nie jest... Tylko doktorat, to nie jest tylko magisterka z teologii, ale że życie z Bogiem to jest bycie przebóstwionym, to zbycie w Jego obecności, to jest oddychanie Bogiem. I to jest coś przepięknego, do czego Bóg zaprosił Mojżesza, by, by być w tak, w tak pięknej komunii z nim, w tak głębokiej komunii z nim. I bardzo mnie urzeka to, czego nie przeczytałem, bo to jest werset wcześniej w czytaniach, które mamy na, na dzisiejszy dzień. Bo czytamy w 29 wersecie, że kiedy Mojżesz zstępował z góry z syna i z tablicami, twarz Mojżesza jaśniała. A 28 werset mówi, dlaczego jaśniała. I był tam Mojżesz u pana 40 dni i 40 nocy. I nie jadł chleba i nie pił wody. To jest niesamowite, że twarz Mojżesza zajaśniała dlaczego? Ponieważ spędził z Bogiem 40 dni i 40 nocy. I Bóg był dla niego pokarmem i napojem. Był dla niego wszystkim. To nam tak naprawdę pokazuje, że i ta, ta historia nam pokazuje, że jeśli Bóg staje się dla nas wszystkim, jeśli Bóg staje się dla nas tym, dla którego jesteśmy w stanie poświęcić jedzenie, picie, nasze pragnienia, marzenia, to Bóg nam wynagradza to swoją obecnością, kiedy stajemy się zjednoczeni z Nim i stajemy się rękami Boga, nogami Boga, ustami Boga, oczami Boga. Nie chodzi tu o to, żeby teraz wariować i robić ofiary, których, czy składać ofiary, których Bóg od nas nie żąda. Bo nie od każdego by zażądał pewnie 40 dni, 40, 40 nocy w takiej formie. Ale są rzeczy, które dzisiaj wiesz, że stały się boszkiem w Twoim moim życiu. I dzisiaj, kiedy oddasz to Bogu i zastąpisz te miejsca Bogiem, to Bóg przejmie Cię w tych przestrzeniach i Bóg zacznie w tych przestrzeniach działać z ogromną mocą i będzie objawiał swoją chwałę. Dla kogoś to będzie nie wiem, obżarstwo dla kogoś to będzie poświęcanie wieczorów Bogu, a nie być może na seriale. Dla kogoś to będzie pobudka rano, żeby poczytać więcej słowa, a nie grzebać w telefonie. Każdy z nas ma swoje bożki, o które Bóg jest zazdrosny. I jeśli chcemy pójść dalej, to, to Bóg nas dzisiaj pyta, jak mnie pamiętam, kiedy miałem 16 lat. Pamiętam, że Bóg mi pokazał moje grzechy, kiedy, kiedy, kiedy to, było, to było moje bałwochwalstwo, kiedy grałem na komputerze w gry tak długo, że ja nie miałem czasu się modlić. I Bóg mi nie powiedział: Zostaw to, bo cię rozkazuję, ale Bóg powiedział: Czy nie chcesz ze mną pójść dalej? Bo jeśli oddasz mi te rzeczy, ja wezmę cię dalej. Bóg mi proponował, on mi nie rozkazywał. Ale co jest piękne w tej historii? I właśnie chyba tym przykładem weszliśmy w ten wątek: że kiedy Mojżesz spędzał z Bogiem 40 dni i 40 nocy. Co się stało w te 40 dni oprócz tego, że jego twarz zaczęła jaśnieć? Mojżesz otrzymał w tablicę przykazań, otrzymał dekalog, z którym schodził z góry. I czy to nie jest dla Was ciekawe, interesujące, bo dla mnie jest, że kiedy Mojżesz wszedł w tak bliską relację z Bogiem, otrzymał od Boga 10 przykazań, ten dekalog. Otrzymał. Z jednej strony zasady życia z Bogiem, ale zobaczcie, że te zasady nie pojawiły się w kontekście zakazów i nakazów, ale pojawiły się w kontekście miłości, relacji, bliskości. Tak jakby Bóg chciał powiedzieć do Mojżesza: Mojżeszu, kiedy będziesz mnie kochał, kiedy będziesz spędzał ze mną czas, to zobaczysz, że ten dekalog, te przykazania. Staną się częścią Twojego życia i chciałbym, byś pokazał mojemu ludowi, że mo mogą mnie kochać, jak Ty mnie kochasz, że mogą być mnie blisko, tak jak, tak jak Ty jesteś mnie blisko. I jeśli zejdziesz do nich i objawisz temu ludowi mnie, to chcę przekazać im ten miłosny list, tak naprawdę, ten dekalog, który chcę, żeby widzieli jako, jako nie, właśnie nakazy, zakazy, ale jeśli zbliżą się do mnie, będą tak żyli. I wiecie, że o to chodzi tak naprawdę w dekalogu. Że to nie jest 10 przykazań, które musimy wyryć jedynie na pamięć i teraz katować się tymi, tymi przykazaniami. Niektórzy ludzie myślą sobie, Bóg dał nam nakazy, zakazy i my teraz mamy tak, takie właśnie, jak jakieś ludziki takie sterowane, żyć sobie w tych nakazach, zakazach. Nie o to tu chodzi. To wyniknęło z relacji, to wyniknęło z miłości. I dlatego święty Jan powie, w Nowym Testamencie przeczytamy, że jego przykazania nie są ciężkie. Kiedy nie są ciężkie, kiedy kochasz? Czy to nie jest przypadek, że to Jan, który jest symbolem bliskości, miłości z Bogiem, mówi, że jego przykazania nie są ciężkie? To jest właśnie ta lekcja. Jeśli będziesz doświadczał miłości Boga, to jego przykazania nie będą, nie będą ciężkie. Jego jarzmo i brzemię nie będzie czymś, co Cię obciąży, ale będzie, będzie słodkie i lekkie, jak mówi Jezus. A jeśli podejdziemy do tego jedynie jako do przy, przepisów, jak do jakichś e, Jedynie paragrafów prawnych, to miniemy się z tym, o co chodzi w dekalogu i o co chodzi w przykazaniach. I zobaczcie, że tak naprawdę Bóg nas zaprasza przez tę całą historię, też do bliskości z Nim i do tego, kiedy będziemy spędzać z Nim czas. Nasza twarz zacznie jaśnieć Jego, jego jasnością, Jego światłem. I tak naprawdę to się dzieje za każdym razem, kiedy idziemy na modlitwę, kiedy idziemy na adorację, kiedy idziemy na modlitwę uwielbienia. Chodzi o to, by zacząć wpatrywać się w Niego. I kiedy wpatrujemy się w Niego, uwielbiamy Go, czyli stajemy w tej właściwej pozycji przed Bogiem, kiedy oddajemy Mu chwałę, On nas przemienia, On nas przenika i zaczynamy jaśnieć Jego obecnością. Pamiętam, jak wiele razy wychodziłem z modlitwy uwielbienia i ludzie mi mówili: Twoja twarz jest jakaś inna. Czy wyglądasz inaczej? Coś jest w tobie innego? Ja wiedziałem, że to pochodziło z tego czasu spędzonego z Bogiem. Na AWF-ie, ile razy tak było, kiedy wracałem z. studiowałem na AWF-ie w Warszawie e, i, i z naszych wtorkowych spotkań w środę jechałem na spotkanie. Ludzie mi mówili: Jakiś taki pokój od ciebie bije. Coś jest w tobie innego? I ja miałem okazję mówić im o Bogu. To się dzieje przez uwielbienie. Dlatego chcę Was dzisiaj też zaprosić na chwałę mu 23-4 sierpnia. Wiem, że na 23 nie ma już biletów, ale 24 jeszcze można z nami być w niedzielę, w dzień Pański, w dzień, który jest przeznaczony właśnie dla Niego. Spotkajmy się. W linku możecie znaleźć przekierowanie do biletów, które jeszcze można nabyć. Możecie wrócić czy zaprosić tych, którzy, którzy jeszcze być może z Bogiem relacji nie mają. Możecie zaprosić niewierzących. W Łodzi lata temu na spotkaniu, na którym właśnie uwielbialiśmy Boga, na chwałę Mu w Atlas Arenie, nawrócił się mężczyzna, który wszedł tam jako niewierzący, a wyszedł z tamtego spotkania, e, będąc wolnym od narkotyków, będąc wolnym od, od używek. I on nie wiedział, co się wydarzyło. Po prostu był tam z nami. Obecność Boga przemienia życia ludzi. Obecność Boga, kiedy Go wielbimy, sprawia, że będziemy jaśnieć Jego obecnością, kiedy będziemy wracali do naszych domów. To jest naprawdę realne. I do tego chcę Was zaprosić, byśmy spotkali się wspólnie w Atlas Arenie już niebawem. I Panie, prosimy Cię dzisiaj, uczyń z nas przyjaciół, abyśmy nie byli jedynie sługami, ale przyjaciółmi, byśmy byli jak Mojżesz, który wszedł z Tobą w tak głęboką relację. Prosimy Cię przyjdź Duchu Święty dzisiaj. Wypełni nas sobą, wypełni swoją bliskością i wypełni nas, panie, swoim błogosławieństwem. Proszę cię o to, Boże, abyś przemienił nasze serca, abyśmy z tych, którzy znają jedynie przepisy prawa, przepisy religijne, stali się tymi, którzy kochają cię całym sercem i którzy bez trudu wypełniają twoje przykazania, nie z własnych sił, ale dzięki łasce i dzięki miłości twojej, której doświadczamy. O to się dziś modlimy, o to dziś prosimy. W imieniu Jezusa. Amen. Kochani, zapraszam Was, bądźcie z nami na wydarzeniach, które są przed nami. 8 sierpnia to jest ostatni przystanek przed chwałą. widzimy się w Bukowinie Tatrzańskiej podczas kolejnego wyścigu Tour de Poloń razem z Czesławem Langiem, z całą naszą ekipą zaprzyjaźnioną Tour de Poloń, organizatorów. I gospodarzy. Zapraszamy Was na 20.30 do jednej z parafii w Bukowinie Tatrzańskiej. Wszystkie informacje w opisie. Bądźcie z nami, będziemy się wspólnie modlić. No i widzimy się na chwała mu 23-24 sierpnia. Możecie już teraz nabywać te piękne koszuleczki. Również jest czarna koszulka, być może będzie jeszcze szara. Chwała mu. Z pięknym gołębiem, z piękną gołębicą symbolizującą Ducha Świętego. Myślę, że będzie to wspaniała pamiątka. Możecie ją nabyć i na wydarzeniu, i również online. Także link również jest w opisie, i również na wydarzeniu premiera książki Chwała Mu, przepraszam, premiera książki, jeszcze raz. I również na wydarzeniu, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem em, premiera książki, jak utrzymać uzdrowienie, e, także myślę, że będzie to dla nas wszystkich super okazja, żeby... E, nabyć też te wszystkie rzeczy, które, które pomogą nam również później i pamiętać o tym wydarzeniu, ale też nauczyć się współpracy z Bożą łaską. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bądźcie z nami, módlcie się o to wydarzenie i już się nie mogę doczekać tego czasu spędzonego wspólnie, razem, już niedługo. Z Bogiem, trzymajcie się i do zobaczenia.